Witajcie serdecznie. Dzisiaj prezentujemy Volkswagena Polo, auto z 2004 roku. Wizualnie w dobrym stanie, samochód z polskiej dystrybucji, silnik 1.4. Jak widać, tak jak wcześniej wspomniałem, wizualnie samochód dosyć dobrze się prezentuje, posiada normalne drobne ślady użytkowania, drobne odpryski, ale technicznie jest w fajnym stanie. Standardowo udzielamy na ten samochód półrocznej gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to najważniejsze, mamy tutaj oczywiście klimatyzację, centralny zamek. Pozostałe elementy wyposażenia będą opisane w treści tego ogłoszenia. Pamiętajcie, że skupujemy samochody na terenie całej Polski za gotówkę, bierzemy również auta w rozliczeniu, także jeżeli masz jakiś samochód na sprzedaż lub jesteś zainteresowany jakimś autem z naszej oferty, zapraszamy do kontaktu. A ten samochód został przygotowany do sprzedaży dzięki wyligany.pl Auto Detailing Poznań. Zapraszamy również serdecznie do sprawdzenia ich oferty. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania co do tego auta, zapraszam do kontaktu. Zapraszam również na jazdę próbną tym samochodem. Auto dosyć budżetowe za niewielkie pieniądze, ale myślę, że warte swojej ceny. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam i pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.